Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Bo jeśli chcesz zażywać prawdziwych przyjemności i obfitszych doznawać ode mnie pociech, będziesz otrzymywał błogosławieństwa i liczne pociechy wtedy tylko, gdy odrzucisz wszystkie rzeczy tego świata i wyrzekniesz się wszystkich nędznych rozkoszy. A im bardziej oddalisz się od wszelkich pociech, których może ci dostarczyć świat, tym słodsze i potężniejsze znajdziesz we mnie. Na początku jednak w drodze do nich będziesz napotykał smutek i trud walki. Przeszkadzać ci będą zadawnione nawyki, przezwyciężysz je jednak, nabywając lepszych przyzwyczajeń. Szemrać będzie ciało, lecz duchowy zapał utrzyma je w ryzach. Kusił cię będzie i zadręczał starodawny wąż. Odpędzisz go jednak modlitwą, a dostęp do ciebie znacznie utrudni mu także twoja pożyteczna praca.